Jak Państwo młodzi będą wyglądać za 20 lat?
A jak kto to wie?
No myślę, że za 20 lat to się trochę już zmienią.
PESEL im się zestarzeje na pewno.
W dowodach będą piękni i młodzi.
No Tomek pewnie tak jak zawsze. Chudy, wysoki.
Pozytywny chłopak.
Pozytywny.
To znaczy parę siwych włosów.
A może wyłysieje?
O Jezu.
A Kasia?
Kaśka to deleżuczka, ona się nie zmieni.
Dalej taki duży bufet jak ma teraz. No Kasia przede wszystkim będzie piękna, nawet za 20 lat.
Jeszcze są operacje plastyczne i silikon.
Dalej będzie szczupła, czego ci życzę.
Oto nasza deleżuczka będzie piękna i młoda za 20 lat.
Na pewno będę, <laughs> no, zajebiście będą wyglądać.
No co można powiedzieć? Nie wiem.
Katarzyna, tak no z piątką dzieci.
Tak, z pieluchami tetrowymi na sznurkach.
Będą mieć gromadkę wspaniałych dzieci. Będą mieli już wnuki.
Będziecie nosić, nosić, zmieniać pampersy, karmić, wycierać, smarkać noski. <laughs> Ale to jest przyjemne wbrew pozorom.
Wydaje mi się, że będzie wszystko dobrze.
Tyle.